Jeże na rowerze. Zabawne wierszyki dla dzieci. Uciekały raz dwa jeże przed niedźwiedziem na rowerze. Niedźwiedź głodny niesłychanie chciał zjeść jeże na śniadanie. Stójcie, jeże! Niedźwiedź wołał, lecz zatrzymać ich nie zdołał. Jeże tak się rozpędziły, że trzy wrony przegoniły. Lisa, sarnę, nawet kosa, wilka, żółwia i oposa. I uciekłyby te jeże przed niedźwiedziem na rowerze, ale nagle na ich drodze wielki kamień stanął srodze. Ratuj teraz się kto może, nic już jeżom nie pomoże. Zahamować nie zdołały i z roweru pospadały. Głodny niedźwiedź dopadł jeże, było źle, to powiem szczerze. Już się na nie gapił z góry, już wyciągał swe pazury. Ale każdy dobrze wie, że jeż umie bronić się. Jeże w kulki się zmieniły i swe kolce wystawiły. Niedźwiedź złapać je próbował, ale szybko pożałował. Zawył z bólu tak żałośnie, że słyszano go aż w Krośnie. Potem uciekł przerażony, płosząc wkoło wszystkie wrony.